Na początek zadbaj, by było Ci komfortowo i ciepło oraz żeby nikt nie przeszkadzał Ci podczas całego ćwiczenia. Zachęcam Cię do wyciszenia telefonu. Będziemy praktykować w pozycji leżącej na plecach, ale możesz wykonać to ćwiczenie również na siedząco. Możesz podłożyć sobie pod głowę niewielką poduszkę, by było Ci wygodniej. Wyciągnij całe swoje ciało. Niech nogi opadają swobodnie na boki, a ręce leżą wzdłuż tułowia, oddalone o kilka centymetrów od niego, tak by nie dotykały ubrania. W czasie całej praktyki nie musisz przesadnie kierować uwagi na wyczuwanie napięcia w danej części ciała. Najlepiej, jeśli będziesz rozwijał tę zdolność przy umiarkowanym skupieniu. Spróbuj pozostać otwartym również na delikatne wrażenia oraz zdawać sobie sprawę z jakości tych doświadczeń i wychwytywać różnice pomiędzy napięciem a rozluźnieniem danej części ciała. Napięcie mięśnia lub grupy mięśniowej będzie trwało około pięciu sekund, a rozluźnienie nieco dłużej, około ośmiu sekund. Po napięciu i rozluźnieniu danej części ciała będziemy przechodzić do następnej partii mięśni i w ten sposób podróżować po całym ciele. Jeśli chcesz, możesz napinanie i rozluźnianie synchronizować ze swoim oddechem. Napinać mięśnie na wdechu i rozluźniać je na wydechu. Pamiętaj proszę, by nie relaksować się na siłę. Nie walcz ze sobą, ze swoimi myślami. Po prostu odpuść oczekiwania i odpręż się. A jeśli podczas ćwiczenia twoje myśli będą uciekały do jakichś spraw, spokojnie wracaj do praktyki. Na początek zrób kilka uważnych wdechów i wydechów. Zacznij zamykać oczy. Niech oddech płynie w swoim własnym rytmie, a ty za nim podążaj. Skieruj uwagę na prawą dłoń i zacznij zaciskać ją w pięść. Poczuj napięcie, które z niej płynie i przytrzymaj je przez kilka chwil.
Zacznij ją rozluźniać, doświadczając spokojnie wszelkich wrażeń i różnic pomiędzy napięciem a rozluźnieniem tej części ciała. Przenieś uwagę na lewą dłoń i zacznij zaciskać ją w pięść. Odczuwaj świadomie napięcie, które z niej płynie. I odpuść całe napięcie, doświadczając spokojnie uczucia rozluźnienia i różnicy pomiędzy napięciem a odprężeniem tej części Twojego ciała. Teraz przenieś uwagę ponownie na prawą rękę i zegnij ją w łokciu tak, aby wyraźnie naprężyć prawy biceps na kilka chwil. Wyczuwaj uważnie towarzyszące temu napięcie. A teraz wyprostuj łokieć i zacznij rozluźniać prawy biceps. Staraj się zauważać różnicę pomiędzy napięciem a odprężeniem bicepsa. Przenieś uwagę na lewą rękę i zegnij ją w łokciu, naprężając lewy biceps. Odbieraj przez kilka chwil odczucie napięcia, jakie z niego płyną. I zacznij rozluźniać go, prostując rękę w łokciu i odprężając cały biceps. Niech Twoje dłonie leżą skierowane grzbietem do góry. Przenieś teraz uwagę na prawą rękę i zegnij dłoń, by palce skierowały się do sufitu i naprężyła się zewnętrzna część przedramienia. Odbieraj wszelkie wrażenia, które teraz się pojawiły. Wyprostuj dłoń, niech swobodnie leży w pozycji wyjściowej. Pozwól, by Twoje przedramię całkowicie się rozluźniło. Łagodnie skieruj uwagę na odczucia związane z odprężeniem zewnętrznej części przedramienia. Przenieś teraz uwagę na lewą dłoń skierowaną grzbietem do sufitu i zegnij ją tak, aby palce skierowały się do góry i naprężyła zewnętrzna część lewego przedramienia. Na kilka sekund. Odbieraj wszelkie wrażenia napięcia.
I zacznij rozluźniać dłoń, prostując ją. Skieruj całą uwagę na odczucia związane z odprężeniem zewnętrznej części przedramienia. Teraz odwróć swoje dłonie, niech leżą skierowane grzbietem do podłoża. Będziemy napinać i rozluźniać tym razem wewnętrzną część przedramion. Zaczniemy od prawej ręki. Przenieś na nią uwagę i zegnij dłoń skierowaną grzbietem w dół, tak by palce powędrowały w stronę sufitu i wyraźnie naprężyła się wewnętrzna część przedramienia. Poczuj napięcie, które teraz płynie. I zacznij spokojnie prostować dłoń, rozluźniając mięśnie przedramienia. Poczuj, jak się odpręża. Zwróć uwagę na to, jak to jest, kiedy ten mięsień jest napięty i kiedy jest odprężony. Przenieś uwagę na lewą dłoń skierowaną grzbietem w dół. Zegnij ją, kierując palce do sufitu, tak by naprężyć wewnętrzną część lewego przedramienia. I poczuj napięcie, które teraz się pojawiło. I zacznij prostować dłoń, rozluźniając przedramię. Poczuj, jak się odpręża. Zachowaj uważność na te odczucia. Łagodnie przenieś uwagę na prawą stopę i zacznij ją zginać tak, by palce kierowały się w stronę głowy. Poczuj, jak napinają się mięśnie łydki. Przytrzymaj to odczucie przez chwilę. I zacznij prostować stopę, by swobodnie opadła na bok, a mięśnie łydki rozluźniły się. Niech całe Twoje skupienie będzie przy mięśniach prawej łydki i odczuwaniu różnicy pomiędzy napięciem a odprężeniem. Przenieś uwagę na lewą stopę. Zegnij ją, kierując palce w stronę twarzy. Poczuj napięcie w miejscu łydki i odbieraj wszystkie wrażenia, które temu towarzyszą.
Niech Twoja stopa wróci do pozycji wyjściowej, swobodnie opadnie, a łydka całkowicie się odpręży. Wyczuwaj świadomie uczucie rozluźnienia oraz dostrzegaj różnicę pomiędzy napięciem a odprężeniem w tym właśnie miejscu. Przenieś teraz uwagę na swoje prawe udo. Spróbuj napiąć przednią część uda i przytrzymać to napięcie przez kilka chwil, świadomie odbierając wszelkie wrażenia. A teraz zacznij je rozluźniać, chwila po chwili. Jak to jest, kiedy udo jest odprężone? Jakie odczucia temu towarzyszą? Skieruj teraz uwagę na lewe udo i napnij mocno jego przednią część. Poczuj towarzyszące temu napięcie. Przytrzymaj je jeszcze przez moment. I zacznij spokojnie rozluźniać mięśnie uda, wyczuwając rozluźnienie, które się przy tym pojawia. Niech Twoja świadomość przeniesie się ponownie na prawe udo. Tym razem jednak skup uwagę na napinaniu jego tylnej części, jakbyś chciał przycisnąć je do podłoża. I utrzymuj to napięcie kilka chwil. I zacznij je odpuszczać. Spokojnie rozluźnij tylną część uda, by pojawiła się wyraźna różnica pomiędzy napięciem a odprężeniem w tym miejscu. Badaj to uczucie rozluźnienia. Przenieś uwagę na lewe udo i jego tylną część. Napnij je w taki sposób, jakbyś przyciskał je do podłoża. I świadomie odbieraj uczucie napięcia. I zacznij je odpuszczać, po prostu rozluźnij całkowicie tylną część uda. Odbieraj wrażenie odprężenia i lekkości w tym miejscu.
Skieruj teraz uwagę na prawy pośladek i napnij go uważnie. Prawdopodobnie poczujesz, jak unosi cię odrobinę do góry. Odbieraj wszelkie fizyczne efekty tego napięcia. I zacznij rozluźniać prawy pośladek, odprężając go chwila po chwili. Niech Twoja uwaga obejmie teraz lewy pośladek. Napnij go mocno, by przyjrzeć się wrażeniom, które teraz płyną. I odpuść. Rozluźnij cały lewy pośladek, zdając sobie sprawę z tego, jak to jest, gdy jest naprężony, a jak gdy jest rozluźniony. Weź teraz świadomie głęboki wdech do płuc, a następnie skieruj uwagę na brzuch. Napnij go mocno, jakbyś przygotowywał mięśnie brzucha na to, że ktoś zaraz położy na nich coś ciężkiego. Odbieraj wszelkie wrażenia napięcia, które teraz się pojawiają. I zacznij rozluźniać mięśnie brzucha. Niech pojawi się uczucie odprężenia i rozluźnienia w całym Twoim brzuchu. A Ty wyczuwaj wszelkie towarzyszące temu wrażenia. Zacznij teraz uważnie unosić klatkę piersiową do góry. Tak jakbyś miał opierać się przez kilka chwil wyraźniej na barkach lub chciał zbliżyć łopatki do siebie. Wygnij w lekki łuk i napnij mięśnie grzbietu. Poczuj wyraźnie to napięcie i chwilę je przytrzymaj. Zacznij je odpuszczać. Chwila po chwili. Rozluźnij cały obszar grzbietu i badaj to odprężenie. Zacznij teraz głęboko oddychać i przy wdechu zwróć szczególnie uwagę na napięcia mięśni wewnątrz klatki piersiowej.
I zacznij wracać do naturalnego oddychania. Niech powietrze wpływa i wypływa w swoim własnym rytmie. Obserwuj przez chwilę tę naprzemienność wdechów i wydechów. Przenieś teraz uwagę na swoją głowę leżącą prosto i skierowaną do sufitu. Zacznij ją uważnie zginać w prawą stronę, jakbyś chciał ją zbliżyć do prawego ramienia. Rób to spokojnie i uważnie, dbając o swoje granice. Świadomie napręż w ten sposób mięśnie swojej szyi. Niech twoja głowa spokojnie wróci do pozycji wyjściowej. Zrób świadomy wdech i wydech i zacznij zginać głowę w stronę lewego ramienia, ponownie napinając mięśnie szyi. Przytrzymaj to napięcie kilka chwil i zacznij rozluźniać szyję, wracając do pozycji wyjściowej. Niech opuści je teraz całe napięcie, a ty wczuwaj się w odczuwaniu odprężenia w tym miejscu. Przenieś uwagę na czoło i zmarszcz je mocno, tworząc na nim poziome zmarszczki, podobne do tych, które towarzyszą uczuciu dużego zdziwienia. Przytrzymaj to napięcie przez kilka chwil i rozluźnij czoło. Odpręż je. I ponownie zmarszcz czoło, ale tym razem tworząc pionową zmarszczkę pomiędzy brwiami, jak w chwili, gdy coś ci nie do końca odpowiada. Przytrzymaj to napięcie i rozluźnij całe czoło oraz brwi. Teraz zaciśnij mocno powieki i rozluźnij je. Niech będą lekkie i swobodne. A teraz napnij mięśnie oczu, kierując spojrzenie w prawą stronę i kierując je w lewą stronę.
Rozluźnij gałki oczne. Niech opuści je teraz jakiekolwiek napięcie. Przenieś uwagę na szczękę i napnij ją mocno jak potrafisz. A teraz rozluźnij ją. Otwórz szeroko usta, by napiąć szczękę i mięśnie policzków. I rozluźnij to miejsce. Pozwól, by zaczęło się odprężać. Skieruj uwagę na wargi i połącz je mocno, tworząc z nich tak zwany dzióbek. Napnij wyraźnie mięśnie ust. I puść całe napięcie. Niech usta zaczną się spokojnie rozluźniać, a ty wczuwaj się we wrażenia, które temu towarzyszą. Teraz cofnij język do tyłu i napnij mięśnie języka. Przytrzymuj to odczucie przez kilka chwil. I rozluźnij język. Niech wróci na swoje miejsce. Zauważ różnicę pomiędzy jego napięciem a odprężeniem. A teraz zacznij liczyć głośno do dziesięciu. Teraz zacznij liczyć ciszej, również do dziesięciu. A teraz najciszej jak potrafisz, prawie szeptem.
Delikatnie skieruj uwagę na oddech. Poczuj, że całe Twoje ciało się odpręża. Odpuszcza wszelkie napięcie i głęboko się rozluźnia z chwili na chwilę. Bądź życzliwym świadkiem i otwórz się na odczucia, które pojawiają się na powierzchni Twojej świadomości. Niech oddech przyjmie kojący, łagodny rytm i płynie w nim przez całe Twoje ciało, pogłębiając uczucie lekkości, rozluźnienia i głębokiego odpoczynku. Daj sobie czas, by spokojnie i niespiesznie zakończyć ćwiczenie w dogodnym dla siebie momencie.